Katarzyna Cichopek postanowiła, że z okazji 40 urodzin pomodli się w Jerozolimie. Opublikowała serię zdjęć, na których klęczy w Bazylice Grobu Pańskiego. Ładnie się wystylizowała? 7 października Katarzyna Cichopek skończyła 40 lat. Nie wzbraniała się od obchodów tego doniosłego jubileuszu, mało tego, podeszła do sprawy z dystansem, pokazując w sieci swoje stare zdjęcia. Wszystko okrasiła dziękczynnymi zdaniami. Katarzyna Cichopek świętuje 40 urodziny. Pokazała, jak zmieniała się przez lata. Faktycznie, Katarzyna ma powody do szczęścia i dziękczynienia. Ostatnie lata to dla niej pasmo nieustających sukcesów zawodowych w TVP, których nie podkopało nawet dość publiczne rozstanie z Marcinem Hakielem. Kasia wyszła z niego obronną ręką, głównie dlatego, że to Marcin postanowił opowiadać w mediach, jak rzekomo został potraktowany. Ta taktyka nie okazała się tak sprytna, jak zakładał. Cichopek może więc świętować czterdziestkę w spokoju i daleko od poprzednich problemów. Katarzyna postanowiła sprawić sobie imponujący prezent i na urodziny. Wyleciała do Jerozolimy. Serią zdjęć pochwaliła się oczywiście na Instagramie. Nie myślcie sobie, że to zwykły instagramowy wypad, z którego Cichopek pokaże tylko kilka widoczków. Podróż do Ziemi Świętej ma dla celebrytki głębokie znaczenie, o czym sama napisała na Instagramie. Biblijne 40 dni to symboliczny okres kłopotów i trudności. Moją czterdziestkę postanowiłam spędzić właśnie w Ziemi Świętej, w Jerozolimie, by dziękować za czas trudów i kłopotów, za miłość najbliższych i wasze wsparcie oraz prosząc o naukę i błogosławieństwa na dalsze życie jako kobieta, córka i matka, czytamy. Katarzyna odwiedziła Bazylikę Grobu Pańskiego, w której klęczała, żarliwie się modliła i ucałowała ziemię.
Dorzuciła jeszcze trzy zdjęcia, które są już bardziej instagramowe. Kasia patrzy na panoramę Jerozolimy oraz drzwi prowadzące do bazyliki. Wszystko w zwiewnej sukience w kwiaty, przed kolano. Dodała jeszcze obrazowy hashtag nowy rozdział. Zobaczcie zdjęcia Katarzyny Cichopek modlącej się w Jerozolimie. Myślicie, że opowie o podróży na antenie TVP?